Michał ze złomowiska nie chce być dziś wyśmiany przez kobietę. Szykuje się na randkę. Koledzy pomogli mu wybrać odpowiednią stylówkę. Teraz młody musi jednak ponownie wskoczyć w robocze ciuchy, bo wrak czeka.
To tą stroną!
Ja po swojemu, okej? Ja po swojemu.
Z tego gruchota chłopaki muszą ocalić tylko most napędowy. Resztę mogą zdemolować.
Słuchaj, te śrubeczki pik-mik, pik-mik, to tutaj spada, odjeżdżamy, a tamto i
Znam temat.
Dobra.
wio do przodu. No dobra, rżnij! Dobra. O tak. Grzesiek!
Od groma roboty mam, co tam?
Słuchaj, ja mam do ciebie sprawę, wiesz? Ja bym ci dał taką lepszą robotę trochę, wiesz? Taką nie...
Zbyszek, ja muszę to dzisiaj całe sprasować.
Słuchaj, sprawa jest jedna taka, proszę, chłopaczyna na randewu się wybiera dzisiaj, proszę. Pierwsze randewu ma, no.
Michał?
Wystroił się, pokazał nam, w czym się ma ubrać, bracie, garniturek, spodeń, wiesz. Ty weź, choćbyś rozwalił ten autobus, co?
A ile tam się zajdzie długo?
20 minut, wszystka robota. Bo on jest, wiesz, wyczyszczony jest w środku, most jest zdjęty.
No dobra.
Pomóż, Grzesiu, poważnie, wiesz.
Dobra, już podjeżdżam.
Dobra, o. Dobra, panowie, sprawa jest załatwiona. Mamy sprzęt? Mamy sprzęt. Grzesio powiedział, że to jej pomoże, ze względu na ciebie, że idziesz na to randkę, to się zrobi.
A się długo
Będzie pyk, myk, cyryk i kosteczka będzie.
Tylko pamiętaj, wykąp się, wykąp się.
Dobra, odsuwamy się, chłopaki.
Dobra, to...
Spokojnie, wykąpię się.
Atakuj, Grzesiu!
W imię męskiej solidarności do akcji wkracza ciężki sprzęt. Młody na pewno nie spóźni się dziś na randkę.
Widziałeś? To dla Sławka piękna paczuszka. Dobra, dzwonię do prezesa.
Dzwoń!
Co jest, Zbyniu?
Prezesie, zapraszamy na plac. Gotowe, zrobione.
Dobra, nara.
Dobra, dzięki.
Co tam, Zbysiu?
Grzesiu, dzięki ci za to pomoc. Na ciebie ja wiem, że zawsze mogę liczyć. Dzięki ci jeszcze raz.
Też dziękuję, ale jutro ci Michał podziękuję.
A gdzie jest młody?
Słuchaj, młody już się szykuje, bracie, on już gajerek założył, bracie, już leci, już leci. Tak miało być, prezesie?
Zbyniu, i to lubię. 3 po czwartej, a wy robotę widzę skończyliście.
Tak. Ale prezesie, był jeden temat. Chodzi o to, że młody dzisiaj miał pierwszą randkę ma.
O!
No i my, on do nas strasznie tak, żeby mu doradzić, jak się ubrać, no.
Wy pierdoły jesteście, zamiast powiedzieć, co się dzieje, o co chodzi, to wy nic nie mówicie, że młody.
On sam nam zabronił, powiedział, żeby nikt nie wiedział, no.
I co mu doradziliście?
No ja garnitur i spodnie w kant.
No garniturek, no.
Dobrze mu doradzili, elegancko się ubrał, co pochwalam. No, elegancja to elegancja.
No to teraz prezes oceni.
No, mało lat. A kwiatki masz?
No na złomie kwiatki znajdę.
Trzymaj tu 5 dych.
O.
Kup dla tej dziewczyny kwiatki jakieś.
Dobrze.
Coś słodkiego. Bądź dżentelmenem.
Dobrze.
Nie, no to jak to tak, to robota czarna, a on teraz na balet jeszcze na kwiatki dostaje?
Zbyniu, jak ty byś szedł na randkę, to też bym ci dał na kwiatki.
No to jutro idziemy na randkę.
To idzie. Dobra, to powodzenia, młody.
Młody. 16. Uciekaj na tą randkę.
Powodzenia. Na razie.
Dzięki, na razie.
A wy jeszcze rzućcie to na hałdę.
Do jutra.
Dobra robota.
Dziękujemy.
Na razie.
Na razie.
Na razie.